Sytuacja taka, że rodzice mogą preferować jedno dziecko nad inne, ale zobaczmy, że w normalnej rodzinie, nawet gdyby było pięcioro, sześcioro dzieci i było dziecko chore, dziecko słabo się uczące, to dla, dla rodziców nie ma różnicy. To jest moje dziecko, dziecko mojego łona. I matka, ojciec kocha to dziecko. Niezależnie od tego, że jedno dziecko będzie, przypuśćmy, zdobędzie karierę i będzie wielkim biznesmenem, inny będzie tam, prawda, na stanowisku jakimś dyrektorskim i tak dalej, a inne będzie tylko kaleką i nie będzie w ogóle mogło pracować i trzeba się nim opiekować do śmierci. I dla rodziców to są wszystko dzieci. To są kochane dzieci. Otóż Bóg jest takim ojcem, dla którego my wszyscy jesteśmy równymi pod względem godności jako Jego dzieci. Niezależnie od tego, czy to będzie Rosjanin, czy będzie Amerykanin, czy Afrykańczyk, czy Azjata, czy ktoś, niezależnie od tego, jak jest człowiekiem stworzonym na obraz i podobieństwo Boga, dla Boga jest on dzieckiem Jego.